Cześć, nie chcę Ci dzisiaj nic sprzedawać. Nie chcę Ci oferować Lambo, złotych zegarków, domu z basenem. Jestem tutaj, bo zbyt wielu ludzi, być może takich jak Ty, traciło wszystko, goniąc za marzeniem sprzedawanym przez kłamców. Pracuję w branży tradingowej od wielu lat, zarówno na kontach live'owych, jak i na kontach fundowanych. Dzisiaj wystąpię trochę jako sygnalista, trochę jak informator, osoba, która obnaży całą brudną prawdę o większości guru z internetu. Masz prawo poznać prawdę i prawda nie jest wcale taka ładna.
Partnerem odcinka jest My Funding Account, jedyna firma prop tradingowa w Polsce udostępniająca kapitał zyskownym traderom.
Wiele takich kontentów zaczyna się tak samo. Zarabiam trzydzieści tysięcy złotych miesięcznie, nie ruszając się praktycznie z pięknej wyspy. Moi kursanci zarabiają pięcio-sześciocyfrowe kwoty miesięcznie. Nie musisz mieć doświadczenia, po prostu kopiuj moje sygnały. Znasz to, prawda? Widziałeś te screeny, fałszywe salda z MetaTradera, zyski z Binance, zero spalonych kont, zero obsunięć, praktycznie non-stop same wygrane. To już powinno zapalić ci lampkę. Dlaczego? Dlatego, że to jest statystycznie niemożliwe, żeby mieć cały czas tylko i wyłącznie wygrane. Nawet największe firmy hedgingowe świata również notują stop loss. Znam przypadki, gdzie guru logowali się na cudze konta poprzez hasła inwestorskie i pokazywali takie konta jak swoje. Później przychodzi moment, że zaczynają chcieć twoich pieniędzy. Dołącz do mojego V I P a za dziewięćdziesiąt siedem złotych miesięcznie. Zyskasz dostęp do mojej tajnej strategii. Zostały tylko trzy miejsca. Płacisz za dostęp do grupy Discord, Telegram, WhatsApp. Otrzymujesz sygnały kup to, sprzedaj tamto. Część działa, większość nie. Gdy nie wyjdzie, źle zarządzałeś ryzykiem. Gdy wyjdzie, mówiłem, że wyjdzie. Ale uwaga, większość tych dostawców sygnałów samodzielnie nie handluje. Jak to działa? Kopiują sygnały z innych grup, robią również takie myki, na przykład pokazują po fakcie tylko te trafione sygnały, uznając, że jest udany trade. No i kolejny, chyba jeszcze gorszy typ. Będziemy handlować za ciebie. Gwarantowane dwadzieścia procent miesięcznie. Wpłać tylko do nas tysiąc dolarów, dwa, trzy, pięć tysięcy dolarów. Dlaczego? Dlatego, że mamy algorytm A I, który daje niezawodne sygnały. I teraz słuchaj uważnie. Każdy, kto gwarantuje zyski w tradingu, zwyczajnie kłamie. Najczęściej są to schematy działające w ten sposób. Wpłacasz na przykład pięć tysięcy dolarów, wpłacają kolejne osoby i zyski są wypłacane z kolejnych wypłat. Aż do momentu, kiedy nagle kontakt się urywa, znika, nie ma. Koniec kontaktu, koniec z pieniędzmi, które wpłaciłeś i miałeś mieć gwarantowany zwrot. Teraz jeszcze trochę opowiem Ci o Instagramie, ale zanim przejdę dalej, zachęcam Cię do zostawienia suba, kliknięcia w dzwoneczek oraz łapki w górę, gdyż dalej około sześćdziesiąt procent oglądających ten materiał tego nie robi. Zmieńmy to, abyś był zawsze na bieżąco. No i właśnie, co z tym Instagramem? Lamborghini wynajęte, willa na Bali, Airbnb, złote zegarki, dolary przy laptopie, wykresy na plaży. Kto by tak nie chciał żyć, prawda? To teatr. Znam osoby, które wynajmują domy na plaży tylko dla nagrania. To nie handel, to czysty marketing. I tutaj pojawia się ważne pytanie. Skoro ktoś zarabia krocie na tradingu, ma dom na plaży, ma Lambo, ma zegarek i tak dalej, i tak dalej, pokazuje to całe swoje bogactwo, to Zastanów się albo zadaj sobie pytanie, po co mu twoje dziewięćdziesiąt siedem złotych miesięcznie? No i teraz pojawia się kolejne pytanie, jak zweryfikować, czy ktoś jest wiarygodny? Pierwsze, zweryfikowane wyniki. Poproś o link do MyFXBook lub F X Blue albo potwierdzenie u realnego brokera z sześciu do dwunastu miesięcy. Żadne screeny, żadnych kont demo. Otwartość na porażki. Pamiętaj, jeżeli ktoś nigdy nie mówi o stratach, uciekaj. Uciekaj. Prawdziwi traderzy mówią o obsunięciach, o emocjach, o błędach, o tym wszystkim, co nas dotyka codziennie. Edukacja. Pamiętaj, zaufany mentor nauczy cię handlować, nie kopiować. Pokaże dlaczego, a nie tylko kiedy kliknąć. Kolejny aspekt weryfikacji to konta fundowane. Czy dana osoba handluje na kontach fundowanych, chociażby F T M O, The Fifers, może Funded Next, może M F A. To nie gwarancja, a daje pewien filtr. Oczywiście, co jest mega istotne, sprawdź opinię kursantów na temat danego szkolenia, na temat kursu, tak żebyś miał pewnego rodzaju weryfikację, która pozwoli ci zaufać mentorowi w swoim procesie handlowym. Oszust. Fejkowy guru używa manipulacji, nie używa logiki. Pokazuje ci to, czego pragniesz. Pieniądze, wolność, czas. Atakuje cię wtedy, kiedy jesteś najbardziej słaby, a więc po stracie, po wypaleniu, po miesiącach frustracji, dając ci złudzenie, że ma tajemnicę, pod warunkiem, że zapłacisz już teraz. Presja czasu to jest jedna z klasycznych manipulacji. Na koniec, chcesz wygrać w tym świecie? Bądź cierpliwy, edukuj się, nie oddawaj nikomu swojego zdrowego rozsądku. Jeśli coś wygląda zbyt pięknie, by było prawdziwe, to właśnie takie jest. Najważniejsza rzecz. Chroń swój kapitał, chroń swój czas, ale przede wszystkim chroń swoje zaufanie. Prawdziwych traderów poznasz po tym, że będą mówić ci prawdę. Nie zawsze wygodną, nie zawsze piękną, ale prawdziwą. Trzymaj się mocno i nie daj się nabrać. Jeżeli zainteresował cię temat dzisiejszego materiału, serdecznie zapraszam cię na nasz bezpłatny webinar, który odbywa się w każdy wtorek o godzinie dwudziestej, gdzie poruszamy między innymi również i takie tematy. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.